Witam was bardzo serdecznie już w szóstym odcinku serii Let's Play tytułu Tekkit Pack. Ze mną jest oczywiście nieśmiertelny Lost.
Siema. Siema ludziska.
W tym odcinku już zaprezentujemy ostatnią maszynę z Buildcrafta, którą mamy zaprezentowania w mojej serii. Idź mi z tym mieczem!
Oj, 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 oj.
Pedał jeden, no. No serio, zacząłem się bać. Dobra, zaprezentujemy ostatnią maszynę, a mianowicie Quarry. Bo ja tak patrzę, co ty robisz i się boję zapytać.
Dźwigienką się bawię.
Aha, ty lubisz się bawić dźwigienką. Dobra.
Tak.
Dobra. No to tak.
O, czekaj, i teraz dla tych, co lubią śmieszne rzeczy. Weź, zobacz, co ja teraz zrobię.
Gdzie jesteś?
Na zewnątrz wyszedłem od skrzynki. Wejdź na to drzewo też.
Gdzie ty jesteś?
Nie widzisz?
No widzę.
Randomowy strzał w randomowym kierunku z perły Endermana. Poszło!
Tam gdzieś.
O, o. Au. Ty za domem jestem.
Właśnie widzę. Dobra. Tak właśnie wygląda tej słynnej maszyny, o której tyle obiecałem, Quarry.
Au.
Crafting. Niestety widać, sorry, że nie mam ikonki, ale nie starczyło mi materiałów na dwa. Więc od razu zaprezentuję. Skraftujemy.
Tak, ta farma kaktusów nie działa, to już wiem. Czy można w tej wersji zrobić automatyczną farmę kaktusów? To mnie cholera ciekawi.
I zapamiętajcie sobie, że przy craftingu nie może być nawet lekko użyty kilof, bo nie wyjdzie crafting. Dobra, gdzie tu jest? Boże, rury chciałem sobie wziąć.
Kurde,
Silniki sobie weźmiemy.
zdupiłem to.
I od razu powiem, że najlepsze są do quarry silniki stalowe. Nie warto podłączać kamiennych lub innych, bo po prostu jest mała wydajność tego i...
A dobrze, a ja na następny odcinek obiecuję wam zrobić dobrze działającą półautomatyczną farmę kaktusa, bo ta to jest już...
A czemu nie automatyczną? Że co 5 minut będzie?
Nie działa. Teraz nie działa. Kaktusy po prostu nie rosną, albo mają jakieś złe warunki. Weź zobacz.
A, kaktusów! A nie, sorry, bo mi się kojarzyło z tą. No. Zapomniałem. Trzciną.
Dobra. No tak, bierzemy sobie quarry. O, najlepiej jest dużą przestrzeń. I stawiamy sobie.
Tylko nie rób nam tego w domu. Nie prezentuj tego w domu.
Nie. <laughs> Tak, widzimy <laughs> jakby postawiła się taka siatka. To jest teren, w którym zbuduje się rusztowanie naszego quarry. Oczywiście nie trzeba tego skopiować, ja to robię dla własnej wygody. Po prostu wtedy jest jakby chyba szybciej. O. Ja zawsze sobie podłączam 3 silniki stalowe, ale jeszcze niestety nie mam trzeciego. Później to zrobię.
Poczekaj, poczekaj chwilkę. Powiedz mi bardzo cię proszę, jakie jeszcze są tutaj mody? My teraz omawiamy Industrial Crafta, tak?
Buildcrafta.
Dobra, no to ja już wiem wszystko.
Załadujemy sobie trochę oleju do silników. Nie wiem, czy mówiłem o tym, bo naprawdę nie pamiętam. Ale do silniki, jeśli stawia się jeden za drugi, to ten drugi wspomaga ten pierwszy, ten trzeci wspomaga ten drugi. Czyli, że ten pierwszy będzie wchodził praktycznie na cały czas w maksymalnych obrotach. Zresztą to nawet zaprezentuję. Szkoda, że nie ma paliwa, bo wtedy naprawdę by szybko chodziło to. Podłączymy tylko drugi. Widzicie? Podłączyliśmy drugi. Ten jeszcze widocznie nie chodzi, nie wiem czemu. Powinien. A, to jest nie ta seria. Boże, nie ta wersja. Dobra, nieważne. Ale chyba, bo ja prezentuję starszą wersję. To dlatego pewnie. Ale chyba w nowszych wersjach jest tak, że właśnie, tak jak mówiłem, że jeden wspomaga drugi. Podłączymy sobie do naszej skrzyneczki. Co jest? Albo mam laga.
Kurde, czemu?
Albo coś jest tu nie tak. Ty, no aż się reloadnę.
Tylko będę później musiał usunąć IP serwera.
A czemu? Skoro i tak się na moje hamachi nie dostali. To jak chcą wejść? Nie wiem, coś mi tu nie pasuje. No dobra, pomożemy, może będzie szybciej. Normalnie to powinno być najpierw rusztowanie zbudowane.
Dobra, niech się zbuduje rusztowanie. Na razie, o, poławkę sobie, tak? W ten sposób. I będziemy przez chwilę gadać o czym będą następne odcinki. Matys, pilnujesz czasu?
5 minut? Nie, bez przesady, bo pogubiłem się już.
Jezu, tego o coś poprosić. Dobra, nieważne. Później się jakoś to rozkmini. Ale tak, w następnych odcinkach już zajmę się kolejnym z najbardziej znanych modów. To będzie Industrial Craft.
Balkon!
Nie balkon.
Nie balkon?
Nie, powiedziałem to, że jest Balkon Weapon Mod będzie jako trzecim, bo to jest moim zdaniem jako trzeci do użytku mod.
Dobra, a powiedz mi, jakie tutaj są jeszcze te?
Co?
Jakie są jeszcze mody? Industrial Craft?
Matys, ile razy mam cię o to prosić?
Ten...
Ruszyłbyś dupę, poczytałbyś sobie o craftingu.
Chyba... No ale ja właśnie szukam, jak się timera robi.
A to już nie do mnie. Bo o tym modzie to jeszcze nie jest...
Dobra, słuchaj, skoro jesteś na dole, to weź mi skop ten lód tam, żebym mógł bezpiecznie skoczyć.
Cholera, biegać już nie mogę. Mam głód. Ale pozamarzało. Ja pitole.
Kurczaki z nieba lecą.
O, to dobrze.
Czekaj, weź zrób to jeszcze trochę większe, bo obawiam się, że w dziurkę mogę nie trafić.
I tak wiem, że się zabijesz, ale jak chcesz.
Jeszcze tu... O, dobra, zostaw już.
Wiedziałem. Ja, skąd ja to wiedziałem?
Kurde, to kiedyś było na dwa głębokie.
O, było. <laughs> Dobra, jak widzimy, już rusztowanie się zbudowało.
Teraz...
Za chwilę się pojawi.
Jak widzimy, Daniel jest w swoim żywiole. Oddaj mi moje itemy.
Nie mam twoich itemów, nie zebrałem ich. Zaraz powinno się pojawić wiertło. Tylko coś mu chyba się nie spieszy.
Itemy. Wytyfy.
Lol. Czemu się nie pojawi?
Ej, no znowu zamarza. Wszedłem do wody, od razu znowu zaczęła zamarzać.
Ja mam dzisiaj jakieś problemy. O, widzimy?
To fuck.
Mam dzisiaj jakieś problemy naprawdę, więc przepraszam, ale to wszystko przez internet. Widzimy, pojawiło się takie wiertło, które w dosyć szybkim tempie. No, powiedzmy, szybkim tempie. Skopuję to.
Ej, a ono skopie tą dziurę. Czekaj, to trzeba będzie jakoś zalepić, bo znowu tam ktoś wpadł.
Nie, to się wykopie tutaj. Quarry. Jak tylko tutaj to wykopiemy. Tym.
Albo zrobimy drugie quarry, bo już...
Bo tak, bo quarry to kopie aż do admin bloków. Chyba że natrafi na źródło wody lub lawy.
Albo lawa.
Wtedy się... No ale tak samo. To wtedy się przez to nie przekopuje. Zatrzymuje się na tym. Po prostu omija. Będzie omijać.
Czemu ten lód, czemu tutaj to tak sobie szybko zamarza? Ej, oddaj mi mój hełm, bo ty musisz mieć mój hełm.
Nie mam twojego hełmu. A może i mam? Nie, nie mam. Mam tylko spodnie. Zresztą może zaraz jeszcze zobaczymy. Skopiemy sobie tylko tę ziemię, bo ziemi to nie warto, żeby kopało.
Olej? WTF.
Zostaw, nie ruszaj go. Chcę właśnie coś zobaczyć. O. I znowu ziemi będzie kopać.
Dobra, zostaw.
Nie, bo chcę zobaczyć, czy olej też omija, bo nie pamiętam. O. Fajnie sobie kopię. A patrz, olej jednak nie omija. Ale lawę i wodę wiem, że na 100% omija, bo sprawdzałem. Olej i wodę sprawdzałem. A olej właśnie nie byłem pewien.
Właśnie wodę i lawę sprawdzałeś.
Właśnie, sorry. Wodę i lawę sprawdzałem, a oleju nie.
Używaj czasami mózgu.
Ale to takie trudne.
Wiem.
To boli.
Szczególnie w czerwcu.
O Jezu. Czerwiec. Najgorszy miesiąc. A zarazem najlepszy. O Jezu, szkielet. Miecza nie mam.
Gdzie jest? Ochronię cię, mój typtysiu. Gdzie on jest?
Tutaj.
A, tutaj.
Z siekiery na dziada.
Żożo. O, ale exp mój.
A se weź go. I tak zaraz giniesz. <laughs>
Challenge accepted. Tylko mnie łap po drodze.
Chciałbyś. Chyba twój dobytek. Sprawdzasz czas? Czas?
Coś około 5 minut chyba już będzie.
Ponad chyba. Ale dobra, w każdym razie dobrze, że Quarry zaprezentowaliśmy. Ona sobie będzie już teraz chodzić. A, trzeba będzie pilnować silniki, żeby się nie przygrzewały.
No i właśnie, nie, w następnym odcinku, jeżeli mogę powiedzieć, to nie zaczynajmy przedstawiać tego Industrial Crafta, ponieważ on jest strasznie obszerny.
Ale ja nie będę przecież całego omawiał. Bo właśnie miałem powiedzieć, co będą... Będzie... Tak, następny będzie Industrial Craft, omówimy, później Balkon Weapon Mod, później Railcraft.
Którym ja się zajmę.
Tak, a Matys będzie właśnie się zajmował craftingiem Balkon Weapon Moda. Więc ja będę jeszcze Industrial Crafta, a Matys jeszcze doczyta i będzie omawiał też mod Railcraft.
Co to jest?
Różne nowe rodzaje torów tutaj są.
A, dobra. Wbij do nas do domu na chwilę.
No już idę.
O. Fajnie sobie będzie teraz kopać. Nie trzeba będzie schodzić często do kopalni. Dostaniesz za to. Dostaniesz za to.
Skop to, co jest pod tobą, to na schody trafisz.
Dostaniesz kopa w dupę.
Opa, nie, nie dostanę. Nie złapiesz mnie. Obym tylko teraz nie spadł.
Gdzie jesteś?
Nie znajdziesz mnie.
Are you sure?
Nie tepniesz się, bo wtedy sam spadniesz. No mówiłem, o fuck.
<laughs>
Mi, pająk! <laughs> Ty zginąłeś, nie ja.
Boże, zapomniałem, że shifta nie mam na tym guziku. Boże, skradania się nie mam na tym guziku.
O nie, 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 nie. Creeper mnie goni.
Ha, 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 ha. Zaraz będzie Lost Blew Up. Nie mogę się wydostać teraz.
Nie będzie.
Idź z tym.
Tepnij się do mnie, błagam cię.
Nie, haha, foch.
Ale itemy stracimy.
Nie dobrze.
A masz ogórku. Obyło się bez strat materialnych.
Dobra, bo jeśli co, żeśmy się to cały czas się nagrywa. Coś fajnego wydobyło już?
<laughs>
Nie, jeszcze nie. A chyba żelazo powinno skopać już. Szkoda, że tu nie ma moda CV mod. Że kamery są.
Co to jest?
By sobie można było monitorować z domu silniki.
O! UFO porno!
Dobra. To już chyba było wszystko w tym odcinku. Następne to już będzie Industrial Craft. Już się powtarzam, ale...
Dum, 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 dum.
Dobra. Kończymy to. Jeśli się póki co seria podoba, proszę was, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Przede wszystkim komentujcie, ja chcę wiedzieć, co jeszcze źle popełniam.
Wszystko!
Oczywiście nieśmiertelny Matys musi dołożyć swoje 5 groszy.
A jak?
Dobra, ty się schowaj w murzyńskiej chacie. Będzie lepiej.
Spalić ci matkę.
Ej, bez wjeżdżania na matkę.
Dobra. Ale spalić czy nie spalić?
Kopnę go kiedyś w dupę.
Zgaszony Daniel. Dum, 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 dum.
Badum. No dobra, to już by było koniec.
Dobra, to wszystko w tym odcinku.
Do zobaczenia, ludziska. Narka.
Nara.